Dawaj KM, nie. Czat, mam wam powiedzieć, dlaczego nie gram na KM? Tak, prawdę, prawdę, dlaczego nie gram na KM? Nie wiem. Dzisiaj jestem na tyle odpalony, żebym mógł to zrobić. Ale streszczę to wam bardzo. Streszczę to wam bardzo. Eee, na zeszłym sezonie, pamiętacie aferę? Eee, pamiętacie, Nie, w ogóle zacznę od tego, że uważajcie na to, co mówią inni youtuberzy, których wspomnę dzisiaj, ponieważ oni nie są głupi. Oni absolutnie nie są głupi i jako część ich zawodu, że są youtuberami, to oni są wygadani. I oni potrafią kontrargumenty, które brzmią rzetelnie używać na lewo i prawo. I to jest w wkurce w rozmawianie z nimi. Naprawdę w rozmawianie z niektórymi z nimi oni potrafią ci walnąć argumentem, który wiesz, że jest głównym, ale dla innych wystarczająco dobrze brzmi, że oni go używają jako porządny. Anyway. Yy, oraz również, że ja do nic nie mam, tylko po prostu mam coś do, do sposobu, w którym serwer jest prowadzony. Otóż, pamiętacie na zeszłym sezonie, yy, jak Nitashi swoją główkę, swoją koronę zakopał na tydzień, bo był na wakacjach? Pamiętacie tą akcję i wszyscy szukali jego korony? Na sezonie trzecim. No, to tak było. I szukali wszyscy tego, szukał tego Neuracht, szukał tego Patchol. I ja to śledziłem te streamy, nie odzywałem się nikt jakkolwiek, na innym koncie byłem. Noyranach go szukał kilka dni, Patchol go szukał kilka dni, aż wreszcie było to takie oczywiste, trzeba było naprawdę, naprawdę mieć, nie wiem, oczy w dupie, żeby tego nie zauważyć, ale był z nimi Young Mickey nagle. I ja jestem na 95% pewien, niestety nie mam dowodów, co mnie najbardziej wkurza, że Young Miki użył X-Raya, żeby zobaczyć, gdzie to jest, i oni potem wysadzali wszystko naokoło jako pretekst, żeby to znaleźć legitnie. I po tym jak Noirach, to Noirach również jest bardzo kumatą osobą. Noirach to wyniuchał od razu. I Noirach zaczął na streamie swoim, ja tam byłem na tym streamie, spinać się są z tego szoty, yy, że to jest X ray, że tak się nie robi, chłopaki. I jak Noirach o tym mówił, tam chyba miał pewnie 3000 osób na streamie. To cała kupa gwardia zabrzwiła do niego na kanał. I C Trox i Pacol, i nie pamiętam nawet kto inny tam jeszcze był. I wszyscy wbili naraz, żeby mówić, nie, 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 to tak nie było. I Kubiks też tam wlazł, i, po... i czatno. Według mnie to jest plugawe w chuj, kiedy administrator serwera, czytaj Citrox, jest nie tyle, że stronniczy, to jeszcze specjalnie zataja takie rzeczy. I to jest strasznie plugawe. Ja nie chcę istnieć w takim środowisku po prostu. Bo to jest, to co się dzieje na KM, nagrywanie odcineczków, to jest jedno, a to jak ci się YouTuberzy prywatnie zachowują, to jest w sensie, okej, okay, junior to junior, wywalone, junior użył x-raya, powinni się zachować lepiej od tego według mnie. A poza tym też jakby wielokrotnie tak było, ja wiem, że Bartman się kuma z paczolem czad. To nie jest jakby, to jest oczywiste, dlaczego dostałem bana, bo ja im działam w źle na image, na ich wizerunek, tak? Jak ktoś łamie zasady, ale robi wyświetlenia i to wygląda dobrze na masakrze, to on nie dostanie na, na tej masakrze bana. Za kija nie dostanie bana, bo to jest i dla nich zyskowne. Ja byłem osobą, która była gotowa powiedzieć przeciwko KM, że tutaj się coś jebie i dlatego dostałem bana. Widać było na czacie, że napisałem, że przecież yy, łamie zasady, ale robię wyświetlenia, to, to nic mi nie można zrobić. I dopisałem dla Beki, że a nie, przecież ja nie robię wyświetleń, O już się nie, o Kuźwa napisałem. I yy Bartman to wziął jako, Bartman to wziął jako taki kill, żeby powiedzieć, że o, to znaczy, że on się wywyższa, on myśli, że ma wyświetlenie, to sobie wszystko może wywierać. Ja pierwsze. Bartman to po pierwsze jest jakiś minion, jedyny paczola według mnie, tej całej ekipy. Citrox oczywiście wszyscy wiedzą, że jest stronniczy do swojej ekipy. Czat, ja po prostu nie chcę tam grać, odkąd na tym serwerze tak, tak to wygląda. To jest plugawe środowisko według mnie, i ja nie mam zamiaru żadnego na tym serwie nagrywać, póki tak to działa jak to działa. I mandzio się absolutnie nie dziwię, że mandzio od tego odszedł absolutnie się nie, nie dziwię Mandziowi. Mandzio, tak jak każdy, youtuberzy muszą mieć wyświetlenia, ale jest próg po prostu, którego się nie przekracza. Rozumiem tam, no, byłem lekko wkurzony jak zrobiłem tą całą aferę z tymi, tymi... Yy, z, pamiętacie, jak dolary tam, na tabliczce wydupiłem, nie? To ja pisałem, żeby nie wstawiali, żeby dali mi wstawić, bo ja tam dzień chciałem z tym poczekać, a oni następnego dnia od rana już wstawili ten odcinek, jeden, drugi, trzeci jego stara, i specjalnie nie wstawili go na kanał odcinki na masakrze, Żebym. ten żebym. Żebym tego nie zauważył, nie. I to mnie wkurzyło dość, ale okej, okay, no rozumiem spoko, Rób sobie to wyświetlonkę, jak nie potraficie na własnym kondecie, to mam to głęboko w dupie. Ale czat. Wyobraźcie sobie, jak się czuje człowiek, ja, który na pierwszym sezonie zrobiłem duży projekt. Na pierwszym sezonie zrobiłem sąd, tak? I na pierwszym sezonie zrobiłem sąd. W ten sąd włożyłem dużo godzin i nie miałem z niego tak dużo. I. Stwierdziłem, po ja mam robić duże projekty, po co mam robić wielkie projekty, które zajmowały wiele godzin, które były dla innych YouTuberów, tak? No, robiłem, że te teleturnieje, ale te teleturnie to był pikuć, te teleturnie to było 5 minut budowania. Po co mam robić content dla innych wiele godzin, jeżeli oni wchodzą na serwer, nagrywają 15 minut i mają kurwa XD odcineczek? Nitasz i tak się starał. Nitasz i się tak stara na trzecim sezonie. Zbudował kasyno, które w ciągu godziny mu te palanty wysadzili, żeby mieć lepszy odcinek. Nitasz się tak starał, harował, Kilka dobrych godzin, 10 godzin plus na zrobienie tego kasyna, a oni mu wypiolili, żeby mieć ładny odcinek. Ja z takimi ludźmi nie mam zamiaru dzielić miejsca na serwerze po prostu. I dopóki się ich zachowania nie zmienią, dopóki się nie zmieni ta administracja, ja mam ten serwer głęboko w dupie, i ja nie chcę z nim mieć nic a nic wspólnego po prostu. Dobra, odpaliłem się wystarczająco. Czat. I jakby. I ludzie się pytają na czacie, dlaczego im nie zrobię dramy, dlaczego nie zrobię odcinku na ten temat. Ja wam chcę powiedzieć, wam jako moim widzom, bo ja wiem, że wy może zrozumiecie to, ale taki typowy widz youtubera, niezależnie kogo. Nie mówię ta nawet, że kogo mogę. Josiego. Josiego znam dobrze prywatnie, więc Josi się o to nie wkurwi. Nie mówię, że na przykład widz Josiego. Widz Joszego nie przestałby oglądać Josiego, gdyby. Nie mówię, że tak się stało, gdyby Josi coś odwalił złego. Dlaczego? No bo po prostu. Widz lubi oglądać jego filmy i widz przeciętny ma głęboko w dupie, jaki ten youtuber jest. O, odcinki nagrywa fajne, więc go ogląda. I tak samo by było z moim własnym widzem. Dokładnie tak samo by było z moim własnym widzem. Jakby ktoś powiedział temu mojemu widzowi, że Graf jest taki i taki prywatny i jest kawałkiem A mój widz by pewnie nie ciągle ogląda taki przeciętny widz. Więc nie ma powodu najmniejszego, bo to jest tylko zły imię dla siebie, że ja jestem awanturnikiem, głównobużnikiem. E, ale ja myślę, że wy powinniście wiedzieć po prostu. Ja, wy, według mnie wy powinniście wiedzieć. I róbcie to z tym, co, ch co chcecie po prostu. Przecież to są pieski, które jak widzą smakołek, to zrobią wszystko, choćby skały srały, żeby go zdobyć. Dokładnie, Mary, dokładnie. W sensie nie lubię pokrycia pieski, bo według mnie to jest dość smutne, ale na przykład... Mm, Chat, no po prostu nie chcę być postrzegany jako youtuber z takiego grona. Nie, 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 absolutnie Mikołaju, nie, ja nie mówię tutaj, dobrze, bo Mikołaj mnie źle zinterpretował, ja nie powiedziałem nic absolutnie, że Yoshi zrobił nic złego, po prostu Yoshi jest osobą, z którą mam dobry kontakt prywatnie i on mi przeszedł jako pierwsza osoba do głowy, którą dobrze znam prywatnie i która by się nie spięła, ja mówiłem hipotetycznie, to było gdyby, to było przypuszczanie, że gdyby Yoshi zrobił coś złego, Yoshi nic złego nie zrobił. Z nimi dramy nie warto? Tak, po pierwsze ich oglądają dzieci i dzieci przeważnie są z tego typu widowni, co jak ja nawet bym miał konkretne dowody na to, co oni robili źle i jak to jakoś to rzetelnie bym ustrukturował, to te dzieci i tak to będą oglądały i będą miały to głęboko w dupie, co jakiś sobie graf powie. Bo pan robi śmiesznie, pan drze mordę i to jest oglądane. Co to, to znaczy hipotetyczne? To znaczy, yy, że coś się nie stało, ale przypuszczamy, że to się stało. Dlatego właśnie nie gram na KM. Według mnie, dopóki na tym serwerze Citrox jest adminem, albo nie. Citrox może być adminem, tylko niech zmieni swoje zachowanie. I tak samo Bartman. Bartman może zmienić swoje zachowanie, tylko wiem po prostu, że to się nie stanie, czat. No to jest, Citrox przynajmniej jest starą gwardią YouTube'a i on już wie, co ma robić, żeby te wyświetlenia były. I spoko, niech ma wyświetlenia. Więcej mocy dla niego. Nie mówię, że robienie wyświetleń jest złą rzeczą. Ja też muszę robić wyświetlenia, żeby mieć na talerzu. Po prostu, wiecie, to tak to działa. W sensie, Citrox był wtedy adminem, czat. Citrox był adminem na trzecim sezonie i teraz, jak wejdę na kanał Kwadratowa Masakra na Discordzie i znajdę Citroxa na tabliście. Citrox nawet tydzień temu miał rolę admina, wiecie? On ma chyba pod X, a nie pod Citrox, co? Nie, Citrox ma na bank. Yy, ten. Citrox na bank jest adminem na kwadratowej. go znajdę na tabliście. Okej, okay, teraz już nie jest. Teraz już nie jest, ale był. I tutaj Wam yy, przysięgam, że był. A dlaczego jest adminem? Skąd nie mam wiedzieć. Myślałem, że to jest publiczna informacja. Tak, na pierwszej edycji tak się dobrze bawiłem na kwadratowej masakrze, ale potem już nie, druga była nieudana. Drugiej nie biorę pod uwagę, ale na trzeciej się tak zaczęło sypać po prostu. Czat, po prostu, no po co ja mam wkładać wiele godzin w projekt, jak? Jakaś banda kontentowców, użyje tego słowa, nie lubię go, ale wy wiecie o, przynajmniej wy wiecie o kim mowa od razu, jak mówię, kontentowiec. Ja, ja nie używam tego słowa, żeby to było jako mój przymiotnik, tak? Żebyście po prostu wiedzieli o co chodzi. Ja nie chcę zrobić wiele godzin projektu, żeby oni album mi jego przyszli, znisz, przyszli zniszczyć, albo żeby. Ja się, czuję jak, ja się czuję jak palant po prostu. Ja się czuję jak palant największy, jeżeli ja 10 godzin na filmie mam gorsze wyświetlenia niż oni nagrywając jakiś syf przez 15 minut. Oni mogą się starać. Gdyby YouTube, gdyby widownia tego wymagała, to by się starali. Robiliby pranki, które by zajmowały 12 godzin, byłyby super przemyślane, ale nie trzeba, bo widownia wybacza. To nie jest ich wina, to jest po prostu. To, to nie jest nawet problem według mnie. To nie jest coś, co jest złe inherentnie. To jest po prostu tak, jak to wygląda. A Tobiasz? Mm. Czad. Mm. Jakby to ująć, w ładne słowa. Tobiasz dopiero co się wybił i tobiasz ma w tej chwili, wyje... zajebiście dużo wyświetleń, zajebiście duże zasięgi i niech korzysta. Ja mu się absolutnie nie, dziew... nie dziwię, że tobiasz korzysta i nie mam mu absolutnie nic za złe po prostu. Ja pomogłem tobiaszowi troszeczkę, oczywiście nie biorę kompletnie 100% zasług, bo to by był idiotyzm z mojej strony. Pomogłem tobiaszowi, bo widziałem, że to jest chłop ogarnięty, który dużo potrafi i prędzej czy później by sam się wybił. Wiecie o co chodzi. Prędzej czy później Tobiasz by sam sobie yy, zrobił to, co ma teraz. Pomogłem mu troszeczkę, oczywiście, jako znajomy. Tobiasz niech yy, czerpie póki może z tego i ja mam do niego absolutnie nic za złe. To taka kaseny zbudował, zbudował Nitashi z Waltkiem. Dobra, czat, Kocham Wam. Dzięki Wam bardzo za uwagę. Się trzymajmy. Pocałowałem mikrofon. Jakby ktoś chciał pogadać na ten temat, to na Discordzie na PW zapraszam albo na Instagramie na PW.